Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy dzisiaj niedzielę 13 czerwca, jest dokładnie godzina 11. Postanowiłam nagrać takiego dwudniowego vloga z czytania Pacjenta. Jest to książka, której premiera będzie 16 czerwca i zostanie ona wydana przez wydawnictwo Agora. I teraz przytoczę Wam opis. Są pacjenci, przez których w lekarzu budzi się morderca. Trafiłam na takiego na samym początku mojej kariery. Nazywał się Joe i od kilkudziesięciu lat przebywał w odizolowanym skrzydle ponurego szpitala gdzieś w Nowej Anglii. Wszyscy mówili, że to groźny szaleniec i nawet nie próbowali go leczyć. Personel doradzał mi, żebym trzymał się od niego z daleka, ale ja wiedziałem lepiej. Przekonany, że jestem w stanie mu pomóc, zacząłem ryzykowną terapię. Tylko czy na pewno kierowała mną troska o pacjenta, czy może raczej zawodowa pycha? No jestem bardzo ciekawa tej książki, tym bardziej, że ona liczy tylko 230 stron, więc zastanawiam się, czy autor fajnie jakby ugryzie ten temat, że będzie wciągająco i czy dam się po prostu w to wplątać przez te 230 stron. No jestem bardzo ciekawa, czytała tę książkę na pewno Natalka prostymi słowami i jej się podobało. No więc zobaczymy. Mam nadzieję, że i mnie się to spodoba. Ja jestem już ogólnie po sesji, zarówno na pedagogice, jak i na prawie. W piątek napisałam na prawie mój ostatni egzamin w życiu na tamtym kierunku. Zdałam oczywiście wszystko na szczęście i 28 czerwca będę się bronić. Podchodzę do tego z takim troszkę może wychillowaniem, natomiast na pewno będę się uczyła, bo pisałam tą pracę z prawa konstytucyjnego, więc z tego przedmiotu też muszę się po prostu przygotować. Na szczęście są zagadnienia, ale nie wiem, jakich pytań mogłabym się spodziewać, więc napasuje się pouczyć. No i w ogóle miałam teraz taką dziwną sytuację na pedagogice i powiem Wam w sumie, dlaczego mam nie powiedzieć, bo mam wrażenie, że niektórzy wykładowcy uważają siebie za Bóg wie kogo i chyba zapominają, że też byli studentami. I w czwartek miałam o 11 na prawie egzamin z kryminologii, więc w sumie egzamin, a jakby zaliczenie przedmiotu to są dla mnie dwie różne rzeczy i egzamin oczywiście jest dla mnie ważniejszy. No i o godzinie 9:45 rozpoczął się wykład z psychopatologii na kierunku pedagogika resocjalizacyjna, na który aktualnie uczęszczam. I pan tam rozpoczął prezentację, no i zapytałam się, czy moglibyśmy ten test pisać oczywiście na początku zajęć, no bo mam o 11 egzamin i bym się nie wyrobiła. No oczywiście pan się nie zgodził. I wczoraj sprawdziłam i pan nie zaliczył mi wykładu, mimo że moja praca jest identyczna jak moich koleżanek i kolegów i po prostu to jest czysta złośliwość. No ale ja tego tak nie zostawię, bo nie uważam, że zrobiłam coś złego i będę domagała się po prostu zaliczenia. Dlatego, bo o coś wykładowcę poprosiłam. Nie można prosić o coś. Nie wiem, mam wrażenie, że tutaj ten człowiek jest pozbawiony jakiegokolwiek człowieczeństwa i bardzo mnie to zdenerwowało wczoraj.
I dzisiaj wysmarowałam pewną wiadomość. Mam nadzieję, że ten człowiek po prostu mi na to odpisze. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że u Was na studiach nie jest tak kiepsko jak u mnie. Oczywiście nie wszyscy wykładowcy są źli, natomiast no, myślę, że wszędzie zdarzają się tacy, którzy bardzo lubią podcinać skrzydła i mnie to mega wkurza i ja sobie po prostu na to nie pozwolę, bo ja nic złego nie zrobiłam. No także tak, studiuję na Uniwersytecie Rzeszowskim, ten się w cyrku nie śmieje. Tak jak to ostatnio po prostu krążą po internecie memy związane z moją uczelnią. Za chwileczkę idę z moim psem na spacer, będę robiła sobie mrożoną kawę i siadam do czytania. Przeczytałam dosłownie początek, <laughs> w sensie dwie strony, trzy. I na wstępie mamy, że jest to jakby pamiętnik, wpisy lekarza, które są oparte na prawdziwych wydarzeniach, więc tym bardziej jestem zaintrygowana tym tytułem. I powiem Wam, że już na początku czuję lekkość, z jaką autor pisze właśnie tą książkę i naprawdę lekko się czyta, więc super. Nie jest to tak jakby taka mozolna, ciężka książka, gdzie od początku jakby nie możemy się wgryźć, czy coś w tym stylu. No natomiast ja jeszcze nie wiem, czy się wgryzłam, bo przeczytałam te raz, dwa, trzy, 4 strony, ale już mnie ten temat zaintrygował do tego stopnia, że właśnie chcę dalej w to brnąć. Bo na przykład czytam aktualnie książkę Kulawe konie. Tutaj jest okładka, premiera tej książki będzie 29 czerwca. I ja od początku jakby nie mogę się wgryźć w ten tytuł. Tutaj mamy osoby, które są jakby takimi tajniakami, pracują dla tajnych służb i jakby no mają takie swoje sprawy, którymi się zajmują. I ta książka opowiada o bohaterach, którzy zostali jakby zdegradowani do tak zwanych kulawych koni. Oznacza to, że w pewnych sprawach, które oni prowadzili, coś poszło nie tak i zostali właśnie jakby no zrzuceni na niższy szczebel. I mimo że ten temat jest tutaj ciekawy, to nie mogę się wbić po prostu. A tutaj od początku no, czuję, że to będzie coś fajnego. Tym bardziej, że to są jakby wspomnienia i to coś jest oparte na prawdziwych wydarzeniach, więc ogromny plus. Chyba będę co chwileczkę update'ować Wam tą książkę, ale to się tak świetnie czyta i jakbym miała powiedzieć, jakie uczucie jedno towarzyszy mi przy czytaniu, to jest to zdecydowanie niepokój. Mamy tutaj historię pacjenta Joe'ego, który został zdiagnozowany mając 6 lat i on został właśnie odesłany do szpitala psychiatrycznego, w którym pracę zaczyna nasz psychiatra, nasz jakby narrator tego wszystkiego, tych wszystkich zapisków. I on wdraża nas właśnie w historię tego pacjenta. Czytając zapiski tej dokumentacji medycznej tego chłopca, mam wrażenie, że ten chłopiec chyba był opętany. Naprawdę niektóre jakby zapiski <laughs> przyprawiają mnie o taką gęsią skórkę. I niesamowite jest w tym przypadku jedno, to to, że jest to oparte na prawdziwych wydarzeniach. I mając to z tyłu głowy, to tą książkę po prostu się chłonie. Jest naprawdę świetnie, czyta się to fenomenalnie i jestem ciekawa w ogóle, jak to wszystko się rozwinie. Mamy poniedziałek 14 czerwca, jest godzina 10:14. Ja w sumie wstałam gdzieś godzinę temu, ale przyszedł kurier i musiałam poodpakowywać pewne paczki. Na przykład, <laughs> zaraz Wam pokażę, przyszła do mnie książka od wydawnictwa Znak, Sekret Marii. Życie, miłość i pasja Marii Montessori. Myślę, że osoby, które studiowały pedagogikę lub takie pokrewne kierunki, doskonale wiedzą, kim jest Maria Montessori.
Ale jest to właśnie lekarka, która odkryła sekret dobrego dzieciństwa. Jestem bardzo jej ciekawa, myślę, że niedługo na kanale pojawi się opinia na jej temat. Mam nadzieję, że tutaj osoba Marii została naprawdę bardzo ciekawie przedstawiona i nie będzie to lektura nudna. Na to liczę. Przyszły też do mnie dzisiaj lampki na balkon od firmy Your Home Story. Wybrałam sobie te dwa modele. W sumie nie różnią się jakoś tak zbytnio. Chodzi o wielkość. Tu są, te prezentują się tak. One mają długość do 8 metrów, można je przedłużać jak tam się chce. A te są o tak, mają może mniejszą żaróweczkę. Ja ogólnie bardzo dużo czasu <laughs> spędzam na balkonie, tam czytam, piję kawę i na przykład wieczorami przy tych lampkach na pewno będzie fajniej siedzieć. Ja nie mówię, że mój balkon jest urodziwy, bo nie jest. I nie jest ładny, nie jest nowoczesny, po prostu jest balkonem ze sztucznym bluszczem i tak dalej, ale myślę, że te lampki też dodadzą mu jakiegoś takiego uroku, powiedzmy. Więc super, cieszę się bardzo, że te lampki do mnie przyszły. Aha, jeśli chodzi o pacjenta, to wczoraj przeczytałam stron 148, 147, bo jestem na stronie 148. Ta książka jest świetna. Ja mogłabym ją wczoraj skończyć na raz, ale byłam u chłopaka i on pisał swoją pracę magisterską. Ja czytałam i on skończył, więc też już nie chciałam siedzieć w opowieści, która tutaj została przedstawiona. Jak na razie jest to książka tak świetna, tak się genialnie czyta, że naprawdę coś fenomenalnego. I to, co tutaj się dzieje, to mam takie wow i jestem ciekawa, jak to się dalej rozwinie, bo pewne rzeczy mnie mocno zaskakują, ale oczywiście na plus. Także tak się prezentuje mój poranek. Powiedziałam, co miałam powiedzieć, idę się ogarnąć, idę z moim psem, a później pewnie kawę i idę czytać.
Dzisiaj jest chyba dzień paczek, <laughs> bo jest dopiero 12:19, a ja już otworzyłam dwie paczki i właśnie dwie kolejne, więc otworzymy sobie razem. Pierwsza paczka była z Vinted. Jest to Wiesław Myśliwski traktat o łuskaniu fasoli. Jest to książka z obwolutą, a tutaj mamy taką chropowatą okładkę. Jest to wydanie ogólnie z 2006 roku. I powiem tak, ja jeśli chodzi o Myśliwskiego, to zaczęłam czytać tak naprawdę Ostatnie rozdanie, dlatego, bo kiedy grałam w teatrze, przygotowywaliśmy spektakl właśnie na podstawie Ostatniego rozdania. Finalnie ja w tym spektaklu nie grałam, natomiast widziałam się z Wiesławem Myśliwskim, rozmawiałam z nim i naprawdę to było cudowne spotkanie, więc stwierdziłam, że chyba czas powrócić do pana Myśliwskiego i zebrać jego po prostu dzieła, więc tą książkę kupiłam na Vinted za 13 zł i bardzo się z tego powodu cieszę. To są takie książki, które zapewne czytać naprawdę dość długo, ale to nie jest nic złego, po prostu jego język jest tak ładny, że nie warto się po prostu śpieszyć. A kolejna paczuszka to koperta, w której jest zakładka od Tuli, ale za chwileczkę otworzymy. Ja uwielbiam to, jak w ogóle Tula pakuje te zakładki i uwielbiam każdą kolejną sztukę zakładek po prostu. Ja mam już 8, to jest 9. w kolekcji. Nie będę przecież tego rozwiązywać, skoro mogę to uciąć. Okej. Zamówiłam sobie tym razem żabkę z beżowym tutaj frędzelkiem. No, przeurocza. Cudo.
Mamy godzinę 16:38. Ja właśnie skończyłam czytać Pacjenta. Powiem Wam, że to było coś naprawdę niesamowitego. Czytałam ją z nieustającym niepokojem i te 230 stron było tutaj w tym przypadku wystarczające. Ja czytając to czułam się, jakbym była w jakimś śnie, na jawie jakiejś i zastanawiałam się, co tak naprawdę może być tutaj prawdą. Jest to thriller z elementami horroru, z tym się zgodzę. To było naprawdę fenomenalne i jakbym miała powiedzieć, o czym to jest, to jest to historia lekarza psychiatry, który trafia do pewnego szpitala, w którym przebywa pacjent, który jest nieuleczalnie chory. Nikt tak naprawdę nie wie, jak mu pomóc. I z tym Was zostawię. Nie sądziłam, że to może być tak dobre i super, że się myliłam w tym przypadku, bo naprawdę to jest coś super, fantastycznie się to czytało. Byłam wciągnięta od pierwszych stron. No ta książka nie da się odłożyć i no można ją połknąć tak naprawdę w jeden wieczór, ale ostrzegam, nie czytajcie przed snem, bo nie zaśniecie. I absolutnie nie bójcie się formy tej książki, ponieważ jest ona owszem napisana w takiej formie pamiętnika, w postaci wspomnień tego lekarza. I to był strzał w dziesiątkę, bo to jeszcze mocniej potęgowało właśnie ten taki klimat thrillera i horroru. Bardzo, bardzo, bardzo polecam. Teraz zastanawiam się, czy uda mi się przeczytać jeszcze w tym vlogu szóstą klepkę Małgorzaty Musierowicz, czyli pierwszy tom Jeżycjady. Ja nie czytałam tej serii i podobno jest to seria naprawdę bardzo dobra. Niektórzy uważają, że jest to ich seria dzieciństwa, więc fajnie, że sięgam po Jeżycjadę w wieku 24 lat już. Mam nadzieję, że mi się spodoba i będę chciała zebrać wszystkie tomy, jeśli oczywiście będę miała ochotę tą serię kontynuować. Ten vlog będę jeszcze nagrywała niecałe 24 godziny. Jeszcze później jadę do mojego chłopaka na mecz, jeśli chodzi o Euro 2020 i nie wiem, czy uda mi się ją w całości skończyć, ale na pewno coś tam zacznę i przyjdę do Was jutro zakończyć tego vloga.
Właśnie zrobiłam sobie kawę, tym razem z syropem karmelowym. Wcześniej miałam syrop orzech laskowy i to był obłęd. I teraz stwierdziłam, że postawię na inny syrop, na inny smak i wybrałam karmel. Więc tak, przyszłam do Was, żeby zakończyć tego vloga. Jeśli chodzi o Pacjenta, to wciąż nieustająco polecam, natomiast jeśli chodzi o szóstą klepkę, czyli pierwszy tom Jeżycjady Małgorzaty Musierowicz, no to jestem na stronie 24. Wiedziałam, że nie skończę w 24 godziny, natomiast nie wiem, czy mi się jeszcze to podoba, czy mi się nie podoba. Dopiero wchodzę w świat tych bohaterów, tej Celestynki i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem tak naprawdę, co mogłabym Wam powiedzieć o tej książce. Dopiero poznajemy tych wszystkich bohaterów. No więc zobaczymy. Nie wiem, czy polubię się z językiem Małgorzaty Musierowicz, ale musi minąć trochę czasu. Natomiast dzisiaj, nie, po prostu ja Wam powiem, jaki cyrk jest na Uniwersytecie Rzeszowskim. Pisałam do pana profesora, tego, który mi nie zaliczył wykładu w sobotę. Dostałam wiadomość dopiero tak naprawdę dzisiaj w nocy, że obecność w sumie była ważniejsza niż zaliczenie, czy niż nasza wiedza. A ja nie byłam na większości wykładów z tego względu, no, że mam drugi kierunek, że pisałam pracę magisterską, a zawsze tak było, przynajmniej na wszystkich innych przedmiotach i przez te 5 lat mojej nauki na tym uniwersytecie, że tak naprawdę, mimo że wykłady były obowiązkowe, to i tak tego tak nikt nie sprawdzał, bo najważniejsza była wiedza. No a tutaj się przejechałam i będę miała warunek. To jest tak żenujące, że aż śmieszne. Przez 5 lat nie miałam żadnego warunku, a tutaj przez jakiś wykład, który nie jest zaliczeniem na ocenę. To nie jest wykład z przedmiotu, który kończy się dopiero w przyszłym semestrze. Nie jest to przedmiot roczny, tylko wyłącznie trzeba wpisać w system ZAL. Tyle. Niektórzy wykładowcy naprawdę nie powinni mieć styczności ze studentami. Takie jest moje zdanie i myślę, że większości z Was również. Gdyby się okazało, żebym musiała powtarzać rok, to na pewno bym tego nie zrobiła. Za 2 tygodnie się bronię na prawie. Będę miała tytuł magistra, oby. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Skończę jeden kierunek Więc i tak już mam tak jakby zabezpieczenie. Jakby mi nie robili problemy na pedagogice, to nie zostanę tam ani chwili dłużej. Mimo że ten kierunek resocjalizacja mi się podoba, ale też nie będę męczyć się na czymś takim, kiedy wykładowcy nie są fair wobec studentów i nie umieją przekazać swojej wiedzy. I to tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Mam nadzieję, że taka krótka forma Wam się podobała. Było to 48 godzin, mogłam w sumie nagrać 24 godziny, ale to może kiedyś jeszcze takiego vloga nagram. Dajcie mi znać, czy na przykład mieliście styczność z Jeżycjadą, czy ta seria Wam się podobała i też dajcie mi znać, czy będziecie czytać Pacjenta. To tyle ode mnie, bardzo dziękuję, że oglądaliście i też możecie ponarzekać na studia, jeśli studiujecie i też macie takie dziwne przeboje na swojej uczelni. Wszystko będę czytać i będziemy się razem wspierać. Dzięki jeszcze raz. Cześć!